Panie trenerze, cenne punkty dzisiaj, zwycięska seria trwa nadal. Dzisiaj ciężki, trudny mecz, kolejny trudny mecz, tym razem wygrana z Ursusem Warszawa. Jak może trener skomentować ten dzisiejszy mecz?
Witam. Powiedziałbym, że bezcenne. Powiedziałbym na samym początku, że jestem bardzo dumny ze swoich chłopaków. Wiemy, o co gramy. Każdy mecz jest naprawdę takim małym finałem i chcemy te punkty po prostu zbierać do tej kupy, jak to mówią, żeby po prostu one gdzieś tam nam dawały to utrzymanie. Ale tak mówię, jeszcze jestem troszeczkę w emocjach takich, bo naprawdę mecz do jednej bramki. Ursus, zespół, który nie zasługuje na to miejsce, które ma. Zdobyliśmy w ciągu 4 tygodni na nich 6 punktów. Jest to naprawdę ilość spora, można powiedzieć nawet bardziej niż spora, ale to wszystko będzie miało rozrachunek w tym całym końcowym rozliczeniu, gdzie te punkty końcowe dadzą nam utrzymanie.
Pomijając na chwilę mecze ligowe, w środę czeka Was pucharowe starcie w ramach ćwierćfinału Wojewódzkiego Pucharu Polski z rezerwami Łódzkiego Klubu Sportowego. Czy tutaj też zobaczymy silny podstawowy skład, czy raczej trener da zagrać i wykazać się zmiennikom?
Na pewno w poniedziałek od razu gdzieś tam zobaczymy, kto gdzieś tam ucierpiał najbardziej po tym meczu, kto ma najwięcej minut w nogach. Na pewno jakieś roszady będą. Traktujemy puchar poważnie i chcemy wygrać w Łodzi, ale tak jak mówię, ale kadrę mamy szeroką i też chciałbym, żeby paru chłopaków, którzy ciężko pracują na treningach i gdzieś tam dobijają się do tej jedenastki, no nie mogą wskoczyć, bo drużyna zapaliła, wygrywa, jest gdzieś ta seria, muszą czekać i mam nadzieję, że udowodnią mi w meczu pucharowym, że zależy im na graniu w pierwszym jedenastce w meczach ligowych.
Bardzo ciężki teraz okres przed pana drużyną, ponieważ gramy sobota, środa, sobota. Później po tym meczu pucharowym za tydzień również w środę mecz ligowy z Ruchem Wysokie Mazowieckie. Znowu przychodzi weekend, można powiedzieć, że w krótkim odstępie czasu gracie 4-5 meczów. Czy tutaj będą jakieś zmiany, jeżeli chodzi o jednostki treningowe, o treningi? Jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o przygotowania?
Tak, oczywiście czeka przed nami taki maraton. Oczywiście, że mikrocykl musi się zmienić, bo to jest naturalna kolej rzeczy. Praktycznie będziemy się widywać od rozruchu do rozruchu, wplatając tą jakąś odnowę biologiczną. Tak więc No, tak mówię, no, praca na pewno gdzieś będzie ukierunkowana głównie na mecz i zostawienie 100% w meczu, a po prostu te dni gdzieś tam będziemy układać tak, żeby się do kolejnego meczu, który jest za 3 dni, w bardzo dobrym stanie doprowadzić. Kadra jest szeroka, tak żeśmy sobie właśnie to gdzieś zbudowali, że po prostu na pewno każdy dostanie szansę i każdy będzie miał okazję grać.
Panie trenerze, dzisiaj można powiedzieć, rzut karny zadecydował o tym, że Ursus Warszawa wraca do stolicy z porażką, bez punktów.
Zgadza się. Mecz uważam, że typowo na 0-0. To było odczuć od pierwszych minut spotkania, że dwie drużyny gdzieś bojaźliwie, spokojnie czekały na jakiś błąd i ten błąd się praktycznie nie zdarzył. Bo jakieś były sytuacje, to bardzo mało tych sytuacji były, to nie było żadne jakieś klarowne, stuprocentowe. Odważna decyzja, powtarzam, dla mnie bardzo odważna decyzja sędziego. Ja oglądając przed chwilą to na kamerze, uważam, że to był faul na pograniczu nawet przed polem karnym, a sędzia przy takim czymś, że my o coś gramy, my nie gramy jak puchar, nie wiem, przechodni jakiś, tylko gramy utrzymanie się w trzeciej lidze. To musi być decyzja konkretna, to musi być ewidentny faul, żeby podyktować rzut karny jeszcze w takim spotkaniu. W ogóle to nie w takim, obojętnie w jakim spotkaniu. Tym bardziej, że o co my gramy. Odważna decyzja sędziego, przegraliśmy to spotkanie. Z punktu byśmy po dzisiejszej grze byli zadowoleni, bo mieliśmy za mało atutów z przodu, za mało sytuacji stworzyliśmy. Graliśmy troszkę dzisiaj bojaźliwie. Gratuluję Lechii 3 punktów. A my co? No my dalej musimy walczyć. Walczyć o swoje do końca. Jeszcze zostało dużo spotkań. Musimy zdobywać punkty i cały czas gdzieś być blisko tych drużyn, które będą utrzymane.
Patryk Jakubczyk, dzisiaj bardzo ważna wygrana z Ursusem Warszawa. Te święta wam nie przeszkodziły, naładowaliście akumulatory dzisiaj, kolejne 3 punkty na waszym koncie.
Dokładnie tak jak mówisz, kolejne 3 punkty możemy sobie dopisać w tabeli. No i jedziemy dalej, tak? Każdy następny mecz będzie dla nas równie ważny jak ten, który graliśmy dzisiaj.
Stworzyliście sobie w tym meczu dużo sytuacji, ale no nie można było praktycznie stworzyć sobie takiej okazji strzeleckiej. Czym to było spowodowane? Bo próbowaliście, próbowaliście i praktycznie biliście głową w mur.
No brakowało gdzieś tej kropki nad i, jak to się mówi, tak? Ale parliśmy cały czas do przodu, gdzieś myślę, że całkiem nieźle wyglądało to z naszej strony. I myślę, że z ogólnego przebiegu spotkania byliśmy jednak lepszą drużyną.
Okej, jeszcze pytanie dotyczące tego, że ty egzekwowałeś rzut karny. Mieliśmy w rundzie jesiennej głównych egzekutorów Kamil Szymczak, Bartłomiej Cieślik.
W tej rundzie praktycznie co chwila zmieniają się wykonawcy. Czemu akurat ty zdecydowałeś się podejść do rzutu karnego? Taka była decyzja trenera, czy raczej sam w głowie poczułeś, że dasz radę?
To znaczy ja gdzieś tam już, że tak powiem, pukałem do tych drzwi od jakiegoś czasu, ale no ktoś inny zawsze wykonywał. Bartek teraz no nie siedzi na ławce, więc on nie może strzelać. No i po prostu padła taka decyzja, że gdzieś spróbuję i na razie się to udaje i mam nadzieję, że będzie się udawało już do końca.